Wypierdalaj.
Nie, ja póki się nie nażrę, to nie wyjdę.
Dobra, idę po ochronę. Masz 3 sekundy.
A ja sram na tę ochronę, to zjem ochroniarza.
Dobra.
Opiekę go kurwa na tym płomieniu. <laughs> Co robimy? Spierdalamy czy dalej ich męczymy?
Męczymy, męczymy.
Panie! Panie, kup zestaw dla koleżki.
Spierdalaj. Bo ci kulę wyjebę, jak będziesz dar mordę.
Panie, ale błagam cię. No kurwa kulę, co ja mam? Kulę zjeść?
Ciesz się, że nie ma kurwa ochroniarzy, ciesz się, ale wypierdalaj i tak.
<laughs> No i kto mnie teraz wyjebie, jak ochroniarzy nie ma?
Wypierdalaj. No ja za sekundę mnie sprowokujesz.
No i git, i zaraz się, zaraz.
Panie, bo zaraz ci te gogle wsadzę i w dupę, włożę i se owsiki pooglądasz.
Nie prowokuj go, kurwa, nie
Dobra,
Który ma ten problem?
prowokuj!
Co ma problem do was, bracia?
Panie, panie, my zestawa chcemy, bo głód nas dopadł.
Panie, my chcemy zjeść, kurwa, my biedni jesteśmy, głodni.
Daj mi jedzenie, jestem głodny.
Biały, wypierdalaj, wypierdalaj.
Daj mi zestawie. Daj mi jedzenie.
Pierdalaj, czerwony.
Wychodzisz czy nie wychodzisz?
Daj mi jedzenie, co?
Panie,
Wypierdalajcie, wypierdalajcie Żydy.
Wychodzisz czy nie wychodzisz?
żryć nam się chce.
Ja chcę zestaw kupić, halo.
Wypierdalaj. No, dobrze, dobrze.
Ja chcę kupić zestaw.
Ale który?
Wychodź, kurwa.
Ja?
Chcę kupić.
Nie, kurwa ja.
Ty, UW Cafe Manager,
No to wychodź.
Wychodzisz czy nie?
daj mi zestaw.
Wypierdalaj, wypierdalaj, wypierdalaj raz.
Nie
Dobra, kurwa,
Wypierdalaj,
wychodź, nie wychodź.
jeszcze tu wrócę.
wypierdalaj.
Biegaj tu, kurwa.
Wynoś go, wynoś go, kurwa. Nie będzie się tutaj nabiegał
Puszczaj mnie,
Zabierają,
problemów.
chamie ze wsi.
zabierają Arka, kurwa, Arka nam
Zostaw, zostaw, uspokój się, uspokój się.
Kto do bagażnika?
zabierają.
Puszczaj mnie, chamie ze wsi, kurwa, was pozwę zbiorowo do chuja. No, tak się klientów traktuje.
Opuszczaj mój teren, opuszczaj mój teren.
Człowiek zjeść przychodzi.
Będziesz na czarnej liście. Będziesz na czarnej liście u mojej restauracji.
A posłuchaj, a ty będziesz na mojej czarnej liście, kurwa. To się dopiero źle dla ciebie skończy.
Ej, chuj ci w dupę, chuj ci w dupę.
O, brawo, żeś kurwa trafił.
Gdzie jest, kurwa, żarcie?
Wypierdalaj, wypierdalaj.
Będziecie unicestwieni.
Gdzie jest żarcie, Melina?
Dobrze.
Trafiasz na czarną listę, chłopcze.
Dobrze.
Biada wam, kurwy jebane, z tego UW Cafe.
Gdzie Melina jest żarcie?
Jesteś pewny?
Jestem pewny.
Melina, gdzie jest żarcie?
Jeszcze się spotkamy w Fraglesie, ty kurwa gipsdrylu cementowany.
Gdzie jest to żarcie?
Panie, co jest do chuja?
Zastrzelił mnie, zastrzelił mnie tu.
Panie, chcesz nam pomóc? Musimy rozpierdolić to UW Cafe.
Na BW jestem, zastrzelił mnie,
Mogę ci pomóc.
Idziesz na misję?
zastrzelił mnie, na BW jestem.
A co potrzebujesz?
Tam nam kolegę zastrzelili, musimy go ocalić, bo kurwa te ciecie z tego UW napierdolili z karabinu maszynowego do nich.
Czemu ich Dobra, idę, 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 idę ich zabić.
Wsiadaj, ja ci dam klamę.
Dawaj, ja tam z buta podejdę, chodź. To daj mi klamę, daj mi tutaj na ziemię.
Masz wszystko na ziemi, nie? Masz lewy broń, chłopie, tylko.
Ty dał mi! O kurwa, ale zajebiście. Ale idę.
Pomóż tu, kurwa, Andrzej, pomóż, strzelaj do nich, strzelaj do nich.
Idę, idę, idę.
Kurwa, do samochodu ich lutujemy, kurwa.
Dobra, kurwa. Ja ostrzegałem, że Areo Klosman to się kurwa weźmie i zemści do kurwy nędzy.
Ej, a lutuj go, ej, on jest od nas.
O tego czerwonego.
Tamtego.
Czerwonego, czerwonego to przecież kawał chuja.
No, nie lutaj, czerwonego lutuj.
A ten został zbanowany, chuj mu do dupy. <laughs>
Dobra, jedziemy.